Jakieś wieści ze świata?
Mówi się, że niebawem czarni rozpoczną nową ofensywę i będą chcieli przekroczyć Pontar. Stawiam diamenty przeciwko orzechom, że tym razem Radowid nie da rady ich odeprzeć.
Szkoda, że Henselt zginął w bitwie u granic Dolnej Marchi. To był król. On dałby odpór czarnym.
Prawdę mówicie. Gdyby Henselt żył, Nilfgaardczykom nie poszłoby na wschodzie tak łatwo.
Niebawem cesarz wejdzie do Nowigradu, położy rękę na skarbcu świątynnym i zajmie flotę. I wtedy zachód też będzie jego.
Sporo wiecie jak na zwykłego kupca.
A wiem. I co z tego, a?
To, że przestaliście mi się podobać. Najpierw wypytujecie o listy, które wiozę, a teraz słyszę, że tylko czekacie, aż Nilfgaard przekroczy Pontar. Ja myślę, że pojedziecie ze mną, bo znam takich, co chcieliby z wami pogadać.
Po moim trupie.
Jeśli będzie trzeba.
Uspokójcie się, to tylko nieporozumienie.
Wiedźminie, przytrzymajcie go, a ja poszukam sznura.
Aha, niedoczekanie!
Przytrzymam go.
Ta, jasne, chuja tam przytrzymasz!
Rozsądek. Trzymać szyk! Odłóżcie broń!
Przeszukajmy ciało. Może ma przy sobie jakieś papiery.
Sam się tym zajmij.
Dzięki za pomoc. Jednego szpicla czarnych mniej. Weź to. Przyda ci się. No i miałem rację. Sakiewka pełna nilfgaardzkich florenów.